Zapraszam na rozmowę z Sandrą Kubicką, która od kilkunastu lat mieszka w Stanach Zjednoczonych. Porozmawiamy m.in. o tym, jak koronawirus pokrzyżował jej plany. Cześć Sandra, miło Ci widzieć. Dobrze wyglądasz.
Cześć, dzień dobry.
Co tam u Ciebie słychać nowego?
Wszystko dobrze. Myślę, że nic się nie zmieniło. Może być nawet troszkę lepiej, bo troszkę spokoju mam i odpoczywam.
Mhm. No właśnie, tak niby nic się nie zmieniło, ale tak ostatnio się zastanawiałam, kiedy się widziałyśmy i to chyba było w Twoje urodziny w jednym z warszawskich klubów, a teraz musimy się łączyć przez kamerkę. <laughs>
No, niestety czasy się zmieniły, no ale myślę, że to jest nowa rzeczywistość po prostu i czas do tego się przyzwyczaić.
No właśnie, chciałam z Tobą porozmawiać na temat koronawirusa, bo Ty od kilkunastu lat mieszkasz w Stanach Zjednoczonych, dokładnie w Miami. I chciałam zapytać, jak to u Was wygląda? Jakie są zaostrzenia? Czy musicie chodzić w maseczkach, w rękawiczkach?
To wygląda tak, jak mówią w mediach polskich, czyli nikt się w ogóle nie słucha. Spodziewałam się, że jako jeden z najpotężniejszych krajów na świecie po prostu wszystko będzie bardziej rygorystyczne, no ale tak niestety nie jest. Ludzie myślę, że za późno zareagowali, dlatego teraz jesteśmy w takim stanie, jakim jesteśmy, że jesteśmy numer jeden na liście z największą liczbą po prostu przypadków, gdzie ludzie po prostu umarli, ale też Stany, no po prostu każdy stan ma swojego gubernatora, który decyduje, co zrobi ze stanem, więc to nie jest tak, że prezydent mówi tak jest i tak się dzieje, tylko później każdy stan ma swoje prawo i na przykład Floryda teraz jest w stanie niby kwarantanny, ale plaże już zostały otwarte.
Mhm.
Z tego co wiem, Georgia na przykład.
To szybko, bo dopiero co była informacja, że je zamykają.
No, już są otwarte, więc wszystko już wraca do normy, tak normy.
Mhm. Mhm.
Georgia już jest otwarta, z tego co słyszałam, ludzie już wracają do pracy. No więc za długo ta kwarantanna tutaj nie trwała i są napisy na drzwiach, zanim się wejdzie do sklepów, że trzeba mieć maseczki założone, ale ostatnio byłam w sklepie i tylko kilka osób miało maseczki, dalej wpuszczają, więc nie wiem, te zakazy są takie, że no nie wiem, tak samo mamy niby godzinę policyjną, która niby od 22 do 5 rano nie wolno wychodzić z domu. Jeżeli będziesz gdzieś jechać, to tylko musi być, jeżeli jedziesz do szpitala, jeżeli jest coś bardzo poważnego ze swoim zdrowiem. Auta jeżdżą na ulicach, policja ich nie zatrzymuje, więc myślę,
Czyli zupełne przeciwieństwo tego, co dzieje się w Polsce, bo u nas wlepiają mandaty, nawet jeżeli, wiesz, nie przestrzegasz 2 metrów odległości, jeżeli nawet idziesz no jakby chodnikiem, tak, z jedną osobą.
tak, słyszałam, ja nawet, no już kilku moich znajomych wróciło do Polski podczas Kwarantanny i wiem, że jak wrócili, to teraz muszą siedzieć w kwarantannie 2 tygodnie i wiem, że przychodzi policja i sprawdza, czy naprawdę siedzisz w tym domu. Tutaj takie rzeczy się nie dzieją w ogóle zupełnie, więc robią z tego wielki szum tutaj w mediach, ale nic tak naprawdę nie jest podjęte. Imprezy są dalej, po prostu w budynkach DJ wychodzą na baseny i grają dla budynków, ludzie się schodzą, to się szybko nie skończy. Myślę, że ten klimat tutaj na Florydzie, słońce, plaża, 30 stopni, myślę, że to po prostu sprawia, że ludzie mają to gdzieś, bo takie jest podejście do życia tutaj na co dzień. Ludzie nie odczuwają tego, że pory roku się zmieniają, bo mamy lato cały rok, więc dla nich to są jedne wielkie wakacje. I myślę, że to też taki klimat był i teraz nadal jest takie, oj dobra, korona, co to takiego. I myślę, że tego ludzie nie biorą na poważnie. Na poważnie biorą to Europejczycy, którzy tutaj są. Ludzi, których znam, wiem, że siedzą w domach, wiem, że się badają. Teraz badania są dostępne, przyjeżdżają do domów i można robić badanie w 5 godzin, się zna wyniki, więc wiem, że to się dzieje, ale tak nie ma żadnej jakiejś wielkiej paniki.
A jak z Twoją pracą? Powiedz mi, no bo pokazów mody nie ma, ale jak jest z sesjami zdjęciowymi? Zostały wstrzymane, czy może już pracujesz?
Wiesz co, ja pracuję, tak, ale to tak wygląda, że muszę sama się ubrać, czyli muszę być stylistką, fryzjerką, wizażystką i mam Kajo, który robi mi zdjęcia, albo mam też do wyboru fotografa, który musi udowodnić, że siedział w izolacji, musi wysłać test, że jest negatywny i wtedy na odległość w masce i w rękawiczkach przychodzi i robi mi zdjęcia, więc tak zaczyna wyglądać nasza nowa rzeczywistość, ale to też się zaczęło dopiero tydzień temu i dostajemy e-maile z castingami, że teraz poszukują modelek, które mieszkają z ludźmi z branży, więc jeżeli są w stanie wyprodukować swoją własną sesję, to wtedy je zatrudniają.
Koronawirus pokrzyżował też Twoje prywatne plany. Musiałaś przełożyć swój ślub i wesele, który miał się odbyć w Polsce w lipcu, z tego co dobrze pamiętam. Jak się z tym czujesz? No bo te przygotowania to jest coś, o czym kobieta marzy, ta biała suknia ślubna, prawda? I tutaj raptem okazuje się, że nic z tego.
No wiesz, każda kobieta marzy o tym, a ja marzyłam o tym chyba jeszcze bardziej niż każda przeciętna kobieta. To po prostu było na mojej liście marzeń od małego dziecka. I rozmowy na ten temat już w marcu były. Już goście zaczęli do mnie pisać, czy na pewno się nasze wesele odbędzie, czy na pewno chcemy. I ja się naprawdę zapierałam i nie chciałam tego odwołać. Mówię, dobrze, przejdzie, zobaczycie, za miesiąc to wszystko się wynormuje. No ale jak już przyszedł kwiecień i Musieliśmy podjąć decyzję, no bo to nie jest fair finansowo wobec naszych gości, wobec też nas, nie oszukujmy się, i zdrowia, i nie chciałam po prostu narażać moich dziadków, którzy są starsi. Nasi goście przylatywali z całego świata i nie chciałam po prostu ich wszystkich sprowadzać do Polski. Też nie wiesz, jak to będzie z lotami, czy te loty się odbędą, jak długo to będzie trwało i po prostu uważam, że zdrowie w tym momencie jest najważniejsze i bezpieczeństwo wszystkich naszych kochanych niż tak naprawdę impreza, bo to może poczekać, to możemy zrobić za rok, jak wszystko się unormuje. Ja nigdzie nie uciekam, mam nadzieję, że Kajo też nie ucieknie i <laughs> będziemy mogli zrobić sobie wesele za rok.
Słuchaj, tylko jakiś wariat by uciekał przed tak atrakcyjną i wspaniałą dziewczyną, więc wiesz.
No wiesz, ja mam takie fatum z tego, już mi jeden uciekł, więc <laughs>
Ale tylko jeden, więc wiesz, no jakby masz odhaczone.
no, mam nadzieję.
<laughs> No właśnie, ale ja słyszałam, że to szykowaliście taką grubą imprezę, trzydniową aż. Dużo miało być gości?
100 osób, miało być 100 osób, mieliśmy wszyscy spać w jednym miejscu i 3 dni po prostu spędzić jak jedna wielka rodzina. Ale to jest takie normalne, myślę, że tutaj, bo tutaj zazwyczaj jest, no w Polsce też jest normalne, poprawiny są normalne, więc to można liczyć, że 2 dni, a tutaj trzeci dzień to jeszcze jest tylko taka kolacja powitalna, więc to tak miało być, ale nadal będzie, jak to wszystko się unormuje.
Mhm. Ale macie już jakiś plan? Myślicie o tym wstępnie, na kiedy przełożyć to wesele?
Wiesz co, no dla mnie bardzo liczy się pogoda. Ja zawsze chciałam, żeby nie padało, więc...
To dlaczego nie w Miami? Tam masz zawsze pogodę praktycznie.
No bo mój dziadek musi mnie zaprowadzić do ołtarza, a on nie wsiądzie w samolot i on po prostu całe wesele robimy dla niego tam, bo on powiedział, że on po prostu nie wsiądzie do samolotu, nie może wsiąść do samolotu, więc to jest osoba, która mnie wychowała, on był mężczyzną w moim życiu i musi się odbyć w Polsce, nie może się tutaj odbyć bez niego.
O. Wiadomo, że wesele, ogromna impreza, ogromne przygotowania i oczywiście też finanse. Rozumiem, że podejrzewam, że część pieniędzy jest nie do odzyskania.
Wiesz co, my wynajęliśmy miejsce od mojego przyjaciela, więc na szczęście po przyjacielsku wszystko jest okej, nic nie przepada, pieniądze zostaną zachowane, ale tak słyszałam, że bardzo wiele kobiet ma z tym problem, bo nie chcą zwrócić kaucji, bo nie chcą oddać pieniędzy i myślę, że to jest nieludzkie w takiej sytuacji.
Mhm.
Rozumiem, że to są firmy, które które też tracą pieniądze, ale jeśli chodzi o ślub, o wesele, to jest taki jeden dzień w twoim życiu, który ma być magiczny i teraz odbieranie komuś pieniędzy dla swojej własnej korzyści, myślę, że to jest po prostu bez serca.
Mhm. A co z suknią ślubną? Bo podejrzewam, że już była gotowa.
No właśnie nie wiem, co mam robić. Nie wiem, czy mam ją zachować i trzymać.
No słuchaj, znając ciebie, to podążasz za trendami, a w przyszłym roku już będzie inna moda.
Wyjęłaś mi to z ust. Ta suknia ślubna już nie będzie modna w przyszłym roku i się zastanawiam, czy po prostu, no nie wiem, coś pozmieniać, czy może, czy po prostu no, zachować tak, jak jest. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Moja sukienka do ślubu cywilnego jest, mam ją i ona zostanie, bo ta nigdy nie wyjdzie z mody, jak ją zobaczycie. Ale do takiego wesela, jak już do ołtarza, to musi być inna sukienka. Mi się wydaje, że będę zmieniać.
Mhm. Ta cała sytuacja zmusiła nas do tego, że ze swoimi partnerami, jeśli ich mamy, no spędzamy więcej czasu. No i jak to wygląda u ciebie? Czy ten koronawirus sprawił, że się zabijacie razem, czy może staliście się sobie bliżsi?
Wiesz co, ja z Kajo i tak spędzam 24 godziny na dobę razem. Jak latam do pracy po całym świecie, on ze mną lata, więc jesteśmy do tego przyzwyczajeni, że jesteśmy cały czas razem i bardzo, bardzo lubimy spędzać czas. Tylko ja nie mam z tym problemu, żeby siedzieć w domu, a mój Kajo ma. I mój Kajo już wariuje, już by gdzieś poszedł, już by coś zrobił, już by poszedł na siłownię, już by poszedł z kolegami się zobaczyć i nie może. I czasami on ma takie humorki, że nie podchodź do mnie, albo siedzi zamknięty w drugim pokoju, albo ja robię coś w domu i nagle widzę, jak on już 7 godzin leży na tej kanapie i mnie szlag trafia i idę do niego i mówię, zrób coś i mi pomóż. Więc to są takie nasze małe potyczki, ale oprócz tego jest wszystko super. Uczymy się nowych rzeczy, wspólnie gotujemy. Kajo nigdy w życiu nie gotował, nagle teraz gotuje. Gramy w szachy, nigdy w szachy nie graliśmy, nauczyliśmy się i ćwiczymy dużo razem, więc myślę, że to jest taki fajny quality time i też może test dla związku, dla par, jak silni są razem, czy w trudnych chwilach też mogą być razem i się znosić.
Mhm. No właśnie ludzie żartują, że przez tą kwarantannę albo się pozabijają i się na przykład małżeństwa czy tam związki rozpadną, albo rodzina się powiększy. <laughs> Ty na początku roku powiedziałaś, że twoim ogromnym marzeniem jest zostać mamą, więc może akurat.
No wiesz co, no ostatnio wrzuciłam na Instagram
Wiem, widziałam. <laughs>
Wiesz, no bardzo bym chciała. Bardzo dużo osób pisze mi, że byłabym nieodpowiedzialna, jakbym teraz to zrobiła, bo świat jest w takim stanie i dlaczego w ogóle teraz chciałabym mieć dziecko, żeby się urodziło w takich czasach. No ale z drugiej strony, jakby się wydarzyło, to bym była bardzo szczęśliwa, bo jest to też moje marzenie i nie po to właśnie staram się, leczę się, żeby do tego dojść, żeby teraz mówić, a okej, no dobra, to teraz jak już jestem zdrowa, to oleję. Tylko działam codziennie, staram się wrócić do normy właśnie po to, żeby móc zajść w ciążę i jeżeli się tak wydarzy, to będzie super. Nie będę ukrywać, no odstawiłam tabletki antykoncepcyjne, będzie co ma być. <laughs>
Trzymam kciuki, czyli jednak niekoniecznie po ślubie.
No miało być po ślubie, taki był plan, no ale teraz nie wiemy, czy ślub się odbędzie, czy co się będzie działo, więc czemu nie? Czemu na przykład nie mieć może małego brzdąca z bukietem albo z obrączkami, czemu nie? <laughs>
Skoro planujesz kolejną suknię ślubną, to zawsze możesz, wiesz, na większy brzuszek ją dopasować.
Dokładnie, myślę, że też nie miałabym z tym problemu.
No. No dobrze, dziękuję Ci serdecznie za rozmowę. Mam nadzieję, że wszystkie plany, marzenia w związku z powiększeniem rodziny się spełnią i oby ten koronawirus nas jak najszybciej opuścił i żebyście mogli na nowo rozpocząć te, wiesz, przygotowania do ślubu i wyznaczyć ten termin.
Dziękuję Ci bardzo, kochana. Uważaj na siebie, dużo zdrówka dla Ciebie i dla rodziny.
Wzajemnie. Uściskaj narzeczonego. <laughs> Pa.
Uściska. <laughs> Buziaki, pa.